Siemano wszystkim, tutaj Szlajki, a to jest Don't Starve. Don't Starve jest grą niezależną e, i jest naprawdę epicka jak dla mnie. E, no dobra, nie będę się tutaj rozgadywał wam na pierwszym odcinku. E, zróbmy sobie świat. E, tutaj ten usunę, bo to był tylko testowy taki. E, mamy na początku tylko tą postać. No dobrze, e, zagramy tą postacią. Klikamy start, e, robi nam się świat. No, mam nadzieję, że będzie to jakiś epicki świat. E, i nie będzie nam e, jakichś większych ty, sprawiał problemów. Dobra, e, tutaj mamy już nasionka. Ogólnie troszkę poczytałem o tej grze, ja ją dopiero co kupiłem. E, okazało się, że niedługo e, będzie wersja Don't Starve, tylko że polska. E, ktoś tam na Let's Playu napisał. E, no i naprawdę mam nadzieję, że to... To fuck. O, o może nie. Um, to jakieś kurde. Nie wiem, pierwszy raz gram w tą grę. Um, więc <clears throat> troszkę na live pograłem wcześniej, ale to była naprawdę taka troszkę moja e, amatorska pogrywajeczka. Mm, teraz to się zaczyna, bo to seria będzie. What the fuck. <laughs> mm, dobra, co możemy zrobić? Nic nie możemy. Um, dobra, tutaj mamy e, kwiatki. Kwiatki się przydadzą, bo możemy zrobić sobie wianuszek, e, a wianuszek dodaje nam inteligencji. E, więc trzeba zrobić wianuszek. Ile mamy już wianuszków e, tych? Mamy trzy, a spoczko. Um, tutaj nic nie możemy. Dobrze. A ogólnie musiałem usunąć serię poprzednią z Minecrafta, bo e, coś się zbugował mój, mi Minecraft. Java zaczęła wariować na tej paczce modów. Um, no i niestety, no, ale mus musiałem przerwać tą serię, no. Idź stąd, tyndyku. On nam kradnie borówki, jeżeli dobrze pamiętam. Um, tutaj mamy, e, kiedy będzie dzień, kiedy noc, stąd taki zegarek. No, zobaczmy, co możemy. Tutaj możemy kilof, pochodnie, trap. Okej. Okay.
Uuu, możemy jakiś chestplate zrobić. Nice! Kurde. A, żebym mógł zrobić backpack. Hmm. Daj mi tu nasionka. Um, ogólnie może się osiedlimy w jakimś lepszym miejscu. Tutaj be, mogę się tutaj usadowić, e, osiedlić. I to będzie naprawdę fajna miejscówka, mam nadzieję, bo tak sobie okryjemy to wszystko. I mam nadzieję, że to będzie jakaś spoczka miejscóweczka. Tutaj jeszcze zrobimy. Uuu, nie mam krzemienia. Fuck. Um, no dobra, no to co, trzeba iść poszukać. Żeby teraz znalazł szybko jakiś fajny. E, może krzemień fajny. Yes. Seriously. Naprawdę. Tutaj widzę, że mamy... E, ha, spoczko. E, teraz stracę orientację, gdzie mam iść. Dobra, idziemy tu. Powracamy do naszego epickiego miejsca. Pozbieramy tutaj e, saplingi, czyli gałęzie. No. Ogólnie to jest tak, że test mojego nowego mikrofonu jest Trust Stars. Haha. Spoczko mikrofonem. Osoby, które były często są na live'ach, wiedzą, e, jaka jest jakość, a to jest taki teścik e, w nagraniu. E, fuck, no fucking way, campfire, fire pit. Musimy mieć dwanaście kamyków. Um, dobra. Nie no, saplingów trzeba więcej i więcej drzewa ogólnie. No dobra, to szybko tutaj się pościnamy. Mam nadzieję, że drzewce, tak to się nazywa chyba drzewce, że drzewce mi się nie pojawią nagle e, w mojej, e, w moim obozie, bo to by było naprawdę troszkę małe zdziwienie by było nawet, e, że na dzień dobry mi tu drzewiec wyskoczył. Nie wiem, czy dobrze to nazywam, ale... Dobra, tutaj mamy. Tak. Dobra, no to co, lecimy do góry i musimy się osiedlić tutaj. E, położymy sobie tutaj ognisko.
Dobra. E, ugotujemy sobie to, bo nasz e, jest głodny. Nie wiem, jak on się nazywa, ale okej. Mm. Mogę to... A, dobra. To są ten, a na wianuszek ile trzeba? E, sześć na dwanaście. Okej. To sobie mogę zrobić. O, mamy ubranie. Świetnie. Haha. Naprawdę spoczko. E, tutaj jak widzicie, mózg mi zlatuje w dół. No ale cóż. Mm, może torch byśmy zrobili. Boże, nie, to nie to. Fuck. Dobra, tu postawię. Dobra. Eee, co dalej? Eee, zobaczmy. Eee, backpack eee, by się przydał. Co to było? Co to było, ja się pytam. Ja się boję już tej gry. Nie no. No fucking way. Dobra, noce to chyba nie są aż takie... E... Dobra, szybko wchodzimy tu, bo nas zacznie coś bić z dupy. E... Nie wiem, dlaczego to tak się dzieje, ale okej, to jest naprawdę troszkę dziwne, bo sobie siedzę tutaj w ciemnościach i nagle coś mnie bije. E, I siemanko, dead. <laughs> No cóż, ogólnie e, chciałbym, żeby tak na odcinku po dwa dni, po trzy wytrzymywać. Mm. I mam nadzieję, że mi to wypali. Najgorsze są noce. Ogólnie musimy jednego krzemienia poszukać i będziemy mieli um, na... O, tu są seedy. Okej. Hop. Um, tu jednego seeda położymy i szybko wracajmy. Unequipped. I mamy jeszcze troszkę um, tego. Ajajaj.
Dobra, szybciej, proszę cię, no niech się szybciej dzień. Ogólnie muszę sobie zrobić łoże, e, bo będę mógł automatycznie zasypiać, a to się wiąże z tym, że będą lepsze odcinki. Dobra, mamy saving. E, tutaj mamy nasz, naszą kampę, kurde, jak to nazwać? <laughs> Dobra, niech to będzie nasza kampa. Na razie taka kampa moja mała e, będzie i... Wow. O, łopata, jak miło. Co to jest, kurde? Dobra, lepiej ja to się nie będę oddalał e, od naszego obozowiska. Bo byłaby to naprawdę ostra strata, gdybyśmy zgubili taką fajną miejscóweczkę. Tutaj nie mamy, widzę, co jeść. Ha, spoko, my to wykopujemy. No dobra, to i to wykopiemy. Dobra. E, wykupiłem sobie jeszcze parę ich, żebyśmy mieli na... E, kurde, siadło nam już. No nie. A, nie na to klikałem. <laughs> Mój błąd. E, wejdźmy może to, zakwipujmy sobie to i porozwalajmy te drzewa. Dobra. Mamy bardzo mało e, saplingów e, i musimy je sobie prze, e, pozbierać. No. Ogólnie tutaj jest jakiś zielony grzyb. E, nie wiem, co to do cholery jasnej jest. No ale cóż. E, ja tylko szukam krzemienia. Dajcie mi ten krzemień cholerny, no jeju. Ludzie. Proszę was. Jest! Oh fuck! No fucking way. E, tam są spidery, no ale okej.
Dobra, szybko tu. I musimy jeszcze ściąć parę drzewek. Później po, podziabać e, te cholerne, e, jak to się nazywa? Dobra, zrobiliśmy equip. E, I lecimy szybko do kamieni wielkich, żeby je porozwalać. E, I z tego będziemy mieli kamyki i dopiero będziemy się podobno mogli osiedlić. E, tak mi widzowie radzili, ale okej. Dobra, już wysiadło. O, złoto mamy. I ile krzemienia. O, uwielbiam to. Ta gra jest przeepicka, ludzie. Naprawdę, kupujcie ją. Nie wiem, ile ja za nią dałem, ale naprawdę jest miodna. O, tu, zobaczcie. Mamy rodzynka. Spoczko. Set trap. Seed. Fuck. Dobra. No, no nie. No, no fucking way. Dobra, tam mamy dwa, więc szybko e, rozwalimy to. I wracamy, kurde, do naszej epickiej e, miejscówki. Tylko na szybko, na szybko. No nie. Dobra, deszczowo się zrobiło, kit z tym. My lecimy. Możemy już zrobić ten nasz przeepicki wielki. E, co to jest nitro? Dobra, tutaj się osiedlimy. Ech. Dobra. Tu może, tak na... Dobra. I... Dobra, mamy tutaj już e, na mapie, co mamy e, do... Gdzie mamy nasze te... Ogólnie e, może sobie zróbmy coś do żarełka. E, tutaj zróbmy sobie tu drzewko. Taki jakby obozik. Taką fajną tą e, ogrodzenie. To, to będzie nasze ogrodzenie. Tymczasowe.
Co to jest? Seedy. Tutaj weźmy to może. Jeszcze troszkę. Kurde, no. Backpack. Muszę mieć trzy T. Aha, spoko. Czyli muszę mieć... E... Kurde, musimy poszukać kamieni. A z kamieniami będzie trudno, naprawdę. Dobra, zdecydowałem się. Będą trzy dni na jednym odcinku. Zobaczymy, ile to wyjdzie czasu. Jeżeli to będzie krótki przedział czasu, okej. Spoczko, będę wrzucał. E, po odcinkach czy będę grał? Grał nie będę, e, bo jak padnę, to będzie siara jak dla mnie. <laughs> A, tutaj mamy ten. I pach! Mm. Upieczmy sobie to. What the fuck? Dobra. Tutaj jeszcze sobie upieczemy e, marcheweczki. No. Trudno będzie z tym jego głodem. <laughs> Żarłoczek jeden, patrzcie no. <laughs> Naprawdę. No, tutaj mamy. Spoczko jest ten bajer. Mi się podoba, ale a praktyczniejszy jest ten, co jest na początku. Kurde, wianuszki niepotrzebnie tam dodawałem. E, dobra, dajmy sobie dalej tego. E, mamy sześć flintu, co jest dobrym wynikiem jak dla mnie, e, ponieważ jest to... Mm, zawsze mamy usytuowane, że nam jeszcze starczy na parę rzeczy. E, I wiemy o tym, że zostało nam trochę jeszcze i że nie musimy się martwić o to, że e, zrobimy to, rozwali nam się i będziemy musieli nowe zrobić, albo nie będziemy mieli rzeczy, tak? No to jest akurat okej. Um, co mógłbym jeszcze zrobić? Sly Fire Dart. Co to jest? Dobra, jest dzień. Ludzie, jest moc. E, szybko idziemy tu w dół. Um, tą dróżką sobie pójdziemy. Może znajdziemy jakieś kamienie. Um, bo teraz są naprawdę kamienie na wagę złota. Tutaj mamy. O! Tu mamy flint, krzemień. Dobra, idźmy dalej. E, na pewno będę musiał zaraz zrobić siekierę. Czy nawet już mógłbym zrobić. To sobie zekwipujemy.
Dobra, automatycznie założył. I git. Spoczko, to mi się podoba. Tutaj weźmiemy ten flint. E, kurde, ile flintu. Tak, jest widać nasz campfire. E, jesteśmy dobrze już usytuowani, naprawdę. E, ogólnie mam nadzieję, że moim widzom się spodoba. E, spodoba wam się ta seria, bo prawda, jak dla mnie gra jest epicka. Hmm. Kurde, no nie ma kamienia, co jest złym wynikiem. The fuck? Spoko. Spoko. Czyli to są... To są jakieś, kurczę, dziwaczne te. Troszkę się boję o moją postać. Dobra, weźmy to i te saplingi i wracajmy lepiej, bo nie chcę, nie chcę, żeby, żeby paść. Znaczy nie chcę, żebym, żebym padł. Tam już coś... Coś, kurde. Głód nam wzrasta, czyli tak, szybko trzeba. E, dobra. Czyli nie mam dużo rzeczy. Nie mam ogólnie. Ale what is that? Boss, box dicks. E, gnomka ma. E, no nie, nie, nie! Dobra, myślałem, że mnie e, udziabie. Dobra, a ja lepiej stąd. E, wydymdy, wydrymdylale? Coś takiego. Boże, co ja gadam dzisiaj? Naprawdę coś mam. Mój mózg. Mózg mi, bo mi się grzeje. <laughs> Świetnie. Jeszcze źle postawiłem. No. Jaki typek, no fucking way. Dobra. Dobra, coś sobie ugrzejmy. Dobra. E, tak, gnomka sobie postawimy tu. Ludzie, piszcie, co daje ten gnomek, bo naprawdę nie wiem.
Naprawdę nie wiem. Kurde, co, co ten gnomek daje? A ja bym poprosił o kamień. Taki duży, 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 duży kamyczek. No dobra. Coś czuję, że o, to nic nam nie da. Kurde. Dobra, mamy pochodnie. No. Co muszę zrobić, żeby... Ludzie, napiszcie mi, co muszę zrobić, żeby on e, sprawdził te ciało jego. Ogólnie troszkę pooglądałem youtuberów, którzy to nagrywają i poogarniałem, o co w tym troszkę chodzi. No. Tutaj już, jak widzicie, spoczko rosną nam drzew. Fuck. Eee, drzewka rosną. To jest chyba dla mnie, jak dla mnie spoczko opcja, że sobie takie zasadzę fajnie. Ehm, dobra. Wiecie co? Te, te wianuszki to się zaraz e, zmarnują. O fuck, zapomnieliśmy o torczu. Musimy mieć Science Machine. No ale kurde, tu kamienia nie ma. No fucking way. Ej, dobra ludzie, e, to tak. E, ja teraz skończę ten odcinek. E, od razu biorę się za nagranie następnego po tym. E, I zobaczycie, jak to będzie e, chodziło, co dalej będę robił. E, więc siemanko wszystkim. No i mam nadzieję, że ten odcineczek się wam spodobał. Cześć!